Ja bym powiedział, że trudny. Szalony, nie, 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 nie. Trudny. Występują sceny przemocy, sceny seksu, krew oraz wulgarny język miłej zabawy. No czuję dobrze, czuję dobrze. Kciuki proszę zostawić oczywiście standardowo, żeby się zgadzały. Lecimy z tym. Dobra, lećmy. Fuck! Boję się jak cholera, ja pierdolę. Na pewno będę dużo przeklinał, także jak mnie znacie z Lola, a to tutaj nie będę taki spokojny. Kurwa. Już się cykam. Spokojnie, spokojnie. Dobra, jak mogę z tego wyjść? Okej. Dobra, skaczę, nie mam po co żyć. Nie no, nie skaczę. Ty, skaczę? Co ja mam tutaj zrobić? Czy ja mogę skakać? O, skaczę, dobra. Ty, no tam nie mogę iść. Bez kitu muszę chyba skoczyć. Chyba jednak nie. <laughs> Ej, ja mam jakieś schizy, bez kitu. Już drugi raz mam wrażenie, że widziałem tego typka. A go nie ma. O, nagrywam. Vlog numer 3. Znowu jakiś ten, kurde, wózek.
Oh, that's fucked up.
Pojebany, no. Trochę pojebane. Dobre słowo opisujące to zdarzenie. Ta gra jest cała pojebana. Nie wiem, dlaczego w nią gram. Otwierać co? O kurwy, o Jezu. Fuck! Wiedziałem, że to się mówi starzy, ale nie myślałem, że teraz. Jezu, i ta gra ma trwać 6 godzin. Ja po... Co? O skurkowa... Puść mnie! Halo! O, skurwesyn. Ale słodziak. O, krzyżem. Nieźle. Ty, szybki jest, co? No to druga deska, co? Fuck. Weź stary, ja pójdę w jedną, ty w drugą. Nic się nie musi stać tutaj. O, w dupę. Widzisz mnie?
Forsaken. True Forsaken.
No weź, jestem skamuflowany jak Timo. Ale faza, że mnie nie widzi. A. Okej, jednak mnie widzi. No, GG. Ale to są normalni ludzie. Myślałem, że taki jakiś dziwny jak tamten będzie. Dwóch na jednego, dobra, to się nie liczy, no nie? Jako zabójstwo.
Keep breathing. Just push.
Nie, wiem, normalny chyba.
Lynn!
There's nothing there.
Oh, Jesus God.
Co tam nic nie ma?
Lynn!
No nie mów, że padłaś. Tyle cię eskortowałem, teraz zdedasz. Bez sensu.
Lynn! No!
God.
What did they do to you?
I can't talk about it.
O nie! Oni ją... Oni uprawiali z nią miłość.
Please don't ask me.
O Boże.
They're coming!
Mam nadzieję, że nie z tamtym, co było na początku, bo to trochę tak nie bardzo. Nie wiem, co z tego wyjdzie. No co ją kamerujesz? Co za zboczeniec, lol. Bierze na dupę? Mamy to na taśmie. No bo dawno nie było tych. Żadnych schizy. Chyba czas najwyższy na jakiś... O. Chwila, czy papa to nie był Bóg? Myślałem, że papa to był Bóg. Papa i Bóg to jest coś innego. Czy to papa biceps? O cholera, Jarek! Coś ty zrobił? A i to nie są drzwi? No to są drzwi, czemu nie mogę otworzyć? O, jasna dupa. Dobry tekst w sumie. O, żeganko? A no co ty? Siema. Pobujać cię? <laughs> I co miałem zrobić? To tamtędy mam wyjść? Chyba tam. O kurwa! No nie, no głupi jesteś ciulu. A spadam. Myślałem, że się nie da spaść. Tak tylko just kidding. Dobra, bandaż weź sobie. Jakiś kościół Azira chyba. No. Aha. O, co to? Gdzie masz głowę? Nie masz. Szkoda. <clears throat>
Ogarnąłeś zmywarkę, Damian?
Oczywiście, że nie, skarbie.
A dlaczego?
Później ogarnę.
A to samo mówiłeś 4 godziny temu.
Wszystko przez zmywarkę. Fuck. Czy ja tam nie mam skoczyć? No to nieźle. Się dobrze tutaj dziewczyny bawią. Tasty. A idziemy dalej. <clears throat> Jakaś baba. Może to nasza?
Uuu, la la. Shit. O co? Nie, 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 tam. Ara, wracam. Gdzie jest zamek? O, zamek. Nice, dobra, super. Dzięki za info, czat. Dobra, to teraz na luziku lecimy, co? No co jest? No to zajebisty zamek, dzięki, kurde. No to dobry zamek, czat. Super. Polecam te zamki tej firmy. No i do czegoś tak aż komputer zawieszony w Outlaście. Podbijać do niej? Siema. Co tam słychać?
Day and night, someday you'll wake up in hell.
Okej, notatki. Nadal nic. Nie, wy mnie trolujecie teraz, prawda? A nie. No, kolejna rozkmina, czat. Co zrobić? Ja pier, papier. No, not bad. A nie było aż takie straszne. No, wszystkie moje problemy zostały uleczone. Czyż to nie piękne? Ktoś ci wbije kosę w plecy, użyj bandażu na rękę. Uleczysz się. Zajebiście. Uuu, dobra, już wiemy, po co tutaj komuś były te chusteczki. Oczywiście miał katar, a nie to, co myślicie, złoczyńcy. Co to? Gdzie masz sisiora, gościu? A stój, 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 łódka. Kurde. Chcę mieć to do vloga. Nie przerywaj. Nie. Kur! Cofaj. Musimy to mieć na taśmie. Patrz, proszę państwa. Gość bez sisioka. Kur... Dobra. Nie, nie ruszam już. Tak się kończy właśnie imprezowanie z ludźmi. Kociołki Benelixa to sprawy. No. Jezu, już będziemy pływać. Co to? Wcześniej symulator biegania, teraz symulator, kurde, pływania tratwą. Holy shit. A ktoś mnie widział. Co to jest, kurcze? Czy to gracze Yasuo były? Brzmiało jak gracze Yasuo. Chyba jakiś klub Yasuo playerów. Kurwa, zatrzymaj krwawienie, kurwa. Zawsze powinienem bardziej z uczuciem do tego podejść. Kurwa! Zatrzymaj krwawienie, kurwa!
Teraz jeszcze to. Kurwa, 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 o, kurwa, kurwa, ja jebie, o kurwa, <laughs> jak boli. <laughs> Ojej. Ciężka praca lektora, no ale ktoś to musi robić, nie? No jest jakoś blisko. Okej. Miał warda. <laughs> Dlaczego to widział?